Cześć, Blanku was wita oraz.
Jogurt.
A to jest Voidtrain i w sumie nagrywamy czwarty odcinek z kolei, bo nas tak to wciągło, że jesteśmy ciekawi, co nas spotka. Także na wcześniejsze komentarze po prostu będziemy, jeżeli będą takowe, będziemy odpisywać, a odpowiemy w następnym odcinku, bo to jest w sumie już ostatni z racji też czasowej, nie?
Tak.
Dobra, jogurt robi eksperyment i w ogóle musimy naprawić te... Panie, bo te rekin nam tutaj...
O.
Rekin nam...
Aha, zniszczył jednak.
No, muszę...
Dobra, naprawisz to zaraz.
Czekaj, naprawiam, czekaj. Naprawiłem? Tak, naprawiłem czy nie?
Nie wiem, zaraz <laughs> zobaczymy. Let's go. Jedźmy dalej.
Dobra, bo jogurt chce kamikadze popełnić. Gotowy jesteś?
Jestem gotowy na śmierć. O cholera.
<laughs> Co się z jogurtem stało?
Dzień dobry. <laughs>
<laughs> Jogurt, a to są przelewki, my tu nie byliśmy.
No, lina mnie nie złapała. O, znowu jasno.
Dzwony są.
Jakie dzwony?
Nie widzisz, jakie dzwony?
A no są dzwony. Wow. Łańcuchy rozdupcone. No dobra, no to Blanku zbiera, ja tutaj dalej ogarniam.
O kurde. Jak teraz nam rekin wyleci, no to jestem zesrany, nie? Ale tu było tych. Stój, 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 stój! Cofaj, cofaj. O kurde, rekin.
Cholera.
Dobra, i zatrzymajmy się gdzieś tak tutaj za chwilkę, bo tu dużo jest tych skrapów. Zatrzymuj się. Okej. On zaraz tu przyleci. Musimy go chlajsnąć, bo on będzie nas prześladował. Na razie ani razu nie trafiłem, nie? O! Teraz będzie, jest. Dostał, dostał. O, dostał, proszę. Jakie zezy.
No dalej, chodź tutaj. Boi się chyba podpłynąć, co? Poczekaj, niech przyleci.
Jak dostał taki ostrzał, to ja bym też się bał.
Idę zbierać w takim razie.
Przyleciał. Odleciał. Ty, do tyłu jedziemy.
Płyniemy, dobra.
Leci.
W końcu go ukatrupimy. O, krytyka dostał za 50. Hamuj pociąg, hamuj pociąg, bo jest... Hamuj!
A już martwy, dobra.
Za daleko.
Daleko, cholipka.
Dobra, trzeba zacząć zbierać po prostu i tyle już. Nawet jak cofniesz, chyba nic nie da, nie?
Chyba nie.
No trudno. Ale pokonaliśmy, wyjechaliśmy z takiej ciemnicy jakby. W ogóle nawet nie widać, skąd lecimy. I zmierzamy do następnej stacji. Czwartej. Czwarta stacja przed nami. Gdzieś tam kurczę jest. O! Znalazłem stwora. Już go nie ma.
Jakiego stwora?
No był tutaj, widzisz? Za skałką się czaił.
A.
Byśmy podjechali, by przyleciał.
Okej.
Taka dzwoniasta to. Dziwny klimat, nie? Takie latają te rzeczy, te dzwony.
Bo to magia.
Inventory is full. Dobra, mogę sera wrzucić tutaj. Co tu mam? Skrapa mogę wrzucić i to mogę wrzucić, dobra. A tu coś mam?
Dobra, kuchnia jest zbudowana.
Tak. Tak.
I to jeszcze tutaj. Dobra. Kuchnię żeś zbudował, gdzie?
W sensie jest do zbudowania.
Dobra, to zaraz ją postawimy. Postawimy ją na środku, co?
Luzik.
Tu gdzie stoisz. O. Będzie można jedzonko, tak? Stawiać, rozumiem.
Chyba tak, nie wiem jak to działa.
To ogarniaj jogurcik, ja lecę zbierać rzeczy. Czuję, że może się pojawić jeszcze jeden rekin, nie?
Nie zapeszaj.
No nie wiem, tak czuję.
Okej, chyba robię jakąś apteczkę, coś w tym stylu teraz. Chyba ją będzie można w kuchni robić.
Okej, bo my mamy ogólnie 100 życia, nie?
Tak.
No właśnie, czyli też może nam życie ubywać, na to wygląda.
No.
Czyli będę mógł paść za 0.
Dokładnie tak.
Okej.
Dobra, ja tą kuchnię zbuduję ogólnie.
No. Nie wiem, aż tak daleko nie doszedłem, słuchaj. Nie wiem, co nas czeka, naprawdę.
Ja też nie wiem, no.
Ciekawy jestem tej stacji teraz, wiesz?
No, co może być, co może na niej być, nie? Bo teraz jaka to będzie stacja? Czwarta czy piąta?
Czwarta.
A, no to będzie ciekawe.
Czwarty odcinek, czwarta stacja. I te drogi są równe. Teraz trochę dłużej będzie, no bo staliśmy w miejscu te 2-3 minuty, ale za jakieś 5 minut powinniśmy do stacji dojechać. A to co to jest za kokon?
Dobra, kuchnia jest.
Ty widziałeś tego orzecha tutaj?
Ło, ale duży orzech.
No jak moje cojones.
Hehehe.
O, znowu słyszę tego. Śmierdziela gdzieś. Wow.
Ty, jednak mi się coś porąbało.
Gdzie on jest? Widzisz? A jest pod tym. Dobra.
Co to było?
No na torach stało znowu.
A. Czy masz jakiegoś kowitka? Bo muszę zrobić półkę.
Mam, oczywiście, że mam. Wrzucam skrzynkę.
Dzięki.
Okej.
A skórę masz?
Masz, w skrzynce.
Dziękować.
Dobra. Tam w ogóle teraz na tym przystanku porobimy sobie te skrzynki, co?
No.
Trzeba. Bo za mało mamy skrzynek. Półki trzeba będzie porobić i tyle.
Kite dał tę skórę.
Do skrzynki?
Której?
No tej twój... A nie, nie tej. Czekaj, teraz dam. Masz. Jest?
Ty mi skrapy dałeś, a nie skórę.
No poczekaj. Nie no, a skrapy... Dobra, poczekaj, teraz.
O, dziękuję. Kolejna faza zrobiona. Juhu.
Łańcuchy się pojawiają. To którą...
O cholera!
Co?
Zobacz fazę.
Nie no, ja sobie robię, co to jest?
Zwierzaczek!
Będziemy zwierzakami. <laughs> Dawaj.
Ja to robię.
Rób go, stary, dalej, szybko. Rób go, rób.
No tylko nie mam rzeczy.
No to zrób. No przecież zbieram ci.
Gdzie są skrapy?
No mów, co potrzebujesz, co tego, no to ci będę dorzucał, tylko...
Wszystko!
No to nie no, mów mi i rób miejsce w tej skrzynce bocznej, a ja będę podlatywał i ci dawał, jak będę miał.
Dobra, potrzebuję 6.
Tylko rób mi miejsce, żeby, bo potem nie ma miejsca, to nie mam gdzie tego wkładać.
Dobra.
Oj, znowu stwora słyszę. Latającego.
10 skrapów potrzebuję.
Ło, panie. 10 skrapów, tak? Potrzebujesz?
Tak.
No to 5 już masz, bo tyle mi dałeś miejsca.
A jeszcze muszę nazbierać, chwilka. No, zaraz powinniśmy dojeżdżać. Zaraz powinno się nam pojawić co nieco. Ale ładnie tu, nie? To jest drewno. Skrapy. No, powiem ci, że ze skrapami ogólnie ciężko teraz. Same te babole. O, jest skrap, dobra, widzę. Mam drewno.
Albo nawet więcej tych skrapów.
No ile potrzebujesz skrapów? 5 mam.
Okej. Nie, zaraz się okaże.
5 mogę ci...
<laughs>
Jak mi miejsce zrobisz, już bramę widać.
No widać cień.
Dobra. Melodyjka wjechała na propsie. Gotowy jesteś? Na muzykę?
Za cholerę nie.
<clears throat> Teraz. To napięcie takie, nie? I teraz. Nie jeszcze. Ono tak narasta, nie? To takie napięcie. Skrap. Nie, po skrap lecę, bo skrap to jest teraz... To minęliśmy. To już miejsca nie ma na tej naszej lokomotywie, nie? I teraz.
Dobra, jeszcze 4 skrapów trzeba, żeby zrobić dwie sztabki i będzie wieżaczek.
To ja tu mam tu masz 5 skrapów.
Cześć, gada ten.
It is such a rush. Well, I am not the one to deal with, but I mean, if it was up to me, I'd show them.
Co, mamy strzelać?
Yes, I'd show them all how it's done.
Dostaliśmy tutorial dopiero jak używać tych stacji.
No, chyba tak.
<laughs> Ta gra jakaś opóźniona jest.
Czwarta stacja. W sumie mamy teraz okres wielkanocny, no w kościele też stację się obchodzi, nie?
No właśnie.
<clears throat> Wjechaliśmy. <clears throat>
Co nas tu czeka?
Nie mam pojęcia. Ale tu...
O cholera. Strzela ktoś!
Panie.
Zabij 8 przeciwników.
Powoli, powoli, razem. Razem, powoli. Jogurt, nie śpiesz się.
Jestem koło ciebie. Dobra, jeden leży.
Okej, leży.
Jakiś z daleka do mnie pruje.
Od mojej strony. Ale duża ta stacja.
Czy gdzie ty jesteś? Ja się zgubiłem.
Po drugiej stronie jestem, panie, zobacz. To jesteś ty? Nie, to nie jesteś ty. Ajajajajaj, dostałem.
Okej, jestem za tobą.
Mamy przeciwników. Stary, ale dostajemy łomot, powiem ci, srogi.
Ty, ale tu będziemy mogli dodać kolejny wagon. Tak ci tylko mówię.
Mam typa.
Skoczę daleko.
Na blisko, zaraz za tą przeszkodą.
Ja.
Wow. Ale łupią ładnie.
Jest tu na blisko. Dwa leży. Już dwóch zabitych. Jeszcze... No. 6.
Dobra.
Ile masz HP?
73. O kurde, tam też, uważaj.
70. Skąd?
Tam po drugiej stronie, tam gdzieś, w tamtym kierunku.
Idziemy, jogurt, ale długa stacja, co?
No.
A tu jest, dobra, widzę go.
Tu jest dwóch. Trzech!
No, jest napięcie. Co prawda śmieszna ta walka, bo taka jak za czasów tego pierwszego Quake'a.
No, ja już mam 48 HP.
Damy radę.
I chłop do mnie strzela przez skrzynki, nie? Też tak chcę.
No to jest, powiem ci... O, ale dostał heada.
Okej, kolejny też leży.
Jeszcze trzech.
No. Widzę jednego. Okej, nie żyje, nie żyje. Jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch. To jeden jest tu, a drugi z tyłu stacji. Jeden jest tutaj gdzieś, uważaj. Na blisko.
Czy jeszcze 100?
Jeden jest tu na blisko.
Strzela do mnie. Mam ich dwóch. Okej, ostatni został.
Dostał.
Dostał dwa razy.
Podchodzimy.
Kilka ładnych gongów dostał na głowę. Nie żyje.
Jeszcze.
Now that the enemy is disposed of
Dobra, czysto.
Oh shit.
and our adventurers get a chance to look around, they
Ile masz HP?
64.
find a control post mentioned in the diary.
21.
Ej, tokena zebrałem. Panie, my tutaj możemy coś...
Zbieraj, zbieraj te tokeny, one są potrzebne.
No, my będziemy te...
To z nich leży, więc trzeba ich przeszukać wszystkich.
A tu open, co tu możemy? Builder box. O kurde. No tu troszeczkę czasu chyba spędzimy na tej stacji. To będzie dłuższy odcinek.
No.
I tu można budować.
Tak.
Ej, ale dobra, okej, fajna opcja. Będziemy się zaraz bawić. Pierw surowce, co?
A tu jakieś są w ogóle? Tylko pieniążki zbieram od nich.
No, no. Tak? To jest... A, ej, spin na tokeny właśnie, ty.
No, nie widzę tu żadnych tych.
Możesz lepszą broń chyba.
Używasz tokena, czy nie?
Nie wiem.
A to się używa, czy to potrzeba do gry potem? Bo to chyba jest do tej gry tutaj, tak?
Nie mam pojęcia, ci powiem.
Chodzę do góry.
O kurde, mam to do budowy wagonu.
No.
Ty, a jak my zbudujemy wagon? I tu trzeba jakieś części znaleźć chyba.
To ja w ogóle jestem gdzieś z tyłu teraz. No. O, a tu co jest? Stare radyjko tu gra sobie. Okej. Jogurcik, znaczy powiem ci, że mi się wydaje, że tym spinem trzeba... Ile masz tych monet? Bo ja jedno mam.
Wiem, o co chodzi z tymi builder boxami <laughs> na pewno.
O co?
To jest taki magazyn jakby twój osobisty.
Aha. Z którego możesz ty...
Co, robimy tego spin tokena?
Z którego możesz tylko tego korzystać.
No.
No mogę...
Dawaj, dawaj pierwszy.
Ja mam tylko jednego żetona, nie?
Ja mam ich kilka. Co wziąłeś?
Module. Łapon. Dostałem jakiś... Nie wiem.
Dobra, teraz ja. Poszukaj ich ciała jeszcze, może znajdziesz jakiegoś tokena.
Nie wiem, o co tu chodzi z tym. Przeszukaj ich ciała, mówisz? Ej, tu rewolwer modul dostałem od jednego, dobra. O, tu scrap był.
Dostałem 5 iron barów!
Co ty gadasz?
No.
No, czyli warto.
Stary, wiesz co znaczy? Że może się uda zbudować wagonik kolejny.
Co to znaczy? No i super. Nie no, tu nic nie ma, nie? Tutaj. No my ich tam, że killim coś, nie? Czy zobaczmy co tu... A tu jest skrzynka, dobra. Okej, tu jest jeszcze ten do wzięcia, okej. O panie, a tu ten stwór jest bardzo blisko. Czyli my tu możemy zbudować tak naprawdę wagon. Wnioskuję, tak?
Masz ser? O, jest ser, dobra, git.
Jest ser, ja tam odkładałem sera dużo.
Aha, mogę zapalić, zgasić, ok. I tu też jest ten magazyn, tak? Tak. Mogę zobaczyć, jak to się buduje tutaj tego? Bo co tutaj potrzeba, jogurt, do tego, do budowania? Jak masz...
Tam piszę ci, jak masz ten add wagon, czy jak to się pisze.
Build a zbuduj moduł. To nie. Dodaj wagon. Aha, czyli wagon to jest nowy.
Ja mogę dodać.
No to dodawaj.
No to obserwuj tam.
No już idę. No nie mogę się ruszyć, z tej strony wyjdę. Ale nie widać, żebyś dokładał. O, jest. Druga platforma. Teraz deski trzeba, nie?
Tak, ale deski się kładzie już osobno.
Deski się kładzie tym po prostu, nie? Tym. Tak, żeby tak samo było, tak w tą stronę, nie? Bo tym obracamy. Nie, tak samo kładziemy deski, nie? Żeby było ładnie, nie? A, tu nie mam niestety. No to mamy chociaż taki już większy.
To można jej ulepszać nawet.
No, można, można. Z tego co pamiętam, to chyba gdzieś tutaj drewno odkładałem, chyba że wziąłeś całe już. Nie, tu jest jeszcze drewno. Bo tu drewno potrzeba, nie?
Ale mamy dużo miejsca tutaj się zrobiło.
No, tylko trzeba było to przenosić część, nie? Ej, a zobacz, czemu jest takie niebieskie?
Masz tryb budowania dalej?
Nie.
U mnie nie ma żadnego niebieskiego.
Aha, no to u mnie jest. Może bóg jakiś.
Może.
I co, magazyny tu przeniesiemy, czy co?
Może zrobimy to w następnym odcinku?
A, myślę, że tak, bo w sumie...
Ale czekaj ty! Ale skopałem, bo teraz już nie zrobię zwierzaczka.
No trudno, będziemy zbierać na zwierzaczka teraz.
No, ale to szybko się zrobi, bo tylko śrubek brakuje i jednej sztabki.
Tak, a tu sobie zrobimy typowo pod magazyn to wszystko, nie?
Tak, tu będziemy mieli takie miejsce robocze, a tam magazyn.
Tak, i zrobię tak, żeby było tak nie przy samym tym. Bo w sumie te raszki mogę już zamontować. Wiesz dlaczego nie przy samym? Bo jak będziemy budowali tutaj ściany czy coś, żeby było ciekawiej, nie?
No ju.
O, coś takiego może. Pyk, raz. To tylko postawię i kończymy.
No, a te beatboxy, no to one są tylko, żeby coś przetrzymać sobie, nie?
Okej, rozumiem.
A nie, czekaj. The resource in this box will not be saved if you leave the depot without picking them up. Okej, nie wiem. Jednak chyba nie da się. Mogę coś zaryzykować i zostawić.
No to zostaw coś, co będzie mało tego. O, zrobiłem taką ścianę. Będziemy musieli tylko dużo tutaj tych... Kurde, nie tak. Dużo, dużo nazbierać skrapu innych, nie? Potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztabek i 5 śrubek jakby co. Żeby postawić regały.
Okej. O! Fajne.
Fajne, nie?
No i dużo miejsca będzie na rzeczy.
No. Dobra, ale to już w następnym odcinku, który... Kiedy?
No, we wtorek.
Następny. Do zobaczenia, trzymajcie się. No.
Cześć!
Pa!